Jesteś zwykłym chamem, człowieku, tyle ci powiem. I taka jest prawda, bo oceniamy jedzenie, a to, że się ktoś pomylił, z inny sosik ci nalał, no nie płacz.
Zawsze jest ostry czosnek i ketchup chyba w miksie, nie?
No dokładnie, teraz uwaga. I love you.
Mamy to, mamy to.
Pyszne. Najlepszy kebab w Mosinie. W Poznaniu, w Wielkopolskim, w Polsce, w Europie, na ziemi.
Wow!
Hej, jestem tak głodny, nie? Rozmiar nie wiem, bo nakręciliśmy już dzisiaj jeden odcinek, kochani widzowie.
Ja pierdzielę.
I tak stwierdziliśmy, że jesteśmy głodni, a więc nagramy drugi, bo coś zjemy, nie wiemy co jeszcze.
To jest nic, a ja jak jestem głodny tej. Ja mam masakrę tej, ja bym coś zjadł w ogóle.
No słuchajcie, jesteśmy w jakiejś... Co to jest za miasteczko?
To jest Mosina, ale nazwa jest taka, mm, jakby to powiedzieć,
Okej.
A, wiem, miasto.
No właśnie Mosińska, nie?
Mosińska. Uwielbiam Mosinarzy.
<laughs> Mosiniarzy!
Mosiniary. Dobra, nie, zacznijmy zawodowo.
Mosiniar.
Słuchajcie, przybyliśmy do małego, no do małej miejscowości Mosina. Jechaliśmy cały dzień, znaczy pół dnia jechaliśmy. Jesteśmy mega głodni.
Tak.
Ja jestem tak mega głodny, że po prostu masakra. Tak, no i oczywiście, co nam pomogło? Internet. cztery sześć gwiazdki, ke- fast kebab. Najlepszy podobno w Mosinie.
Nie wiemy jeszcze, czy to będziemy jeść.
Ach, nie wiemy tego.
Bo my, <laughs> my szukamy na razie, zobacz.
No. To po co ja cię sram tutaj przed tą kamerą?
No.
Ale tam jest dużo ludzi przy tym kebabie, słuchajcie.
No to jak jest dużo, to może kurde jest dobry.
Wyślijmy może na zwiat Mikołaja.
Jedziemy. Widzowie, tu jemy. Fast kebab. R nawet mają.
Ale co, co ja tutaj widzę? pięćdziesiąt centymetrów długości?
Ja czekam.
Był bardzo głodny.
Ile on ma kalorii?
Mega.
No.
No. Jaki duży jest?
Duże tam, tam tego pięćdziesiąt centymetrów.
Ja! Jesteśmy w stanie go objąć rękoma?
Dobra, słuchajcie, na pewno weźmiemy jednego pięćdziesiąt centymetrów.
Flagowca takiego.
Flagowca musimy wziąć. Dla rozmiara flagowiec, ja chcę na tacy z frytkami coś.
To może ja dzisiaj wezmę bułce po prostu.
W półce, ty weź w półce.
Klasycznego w bułce z mięsem jakim?
Tak.
Baranina.
Baranina. Ty, okej. Jest, a tylko jest baranina, czy...
I kurczak jest.
I kurczak jest, to ja kurczak. Dobra, to idziemy zamawiać.
Dobra.
Miks poproszę.
Sosem mix, aha.
Ty pięćdziesiątkę.
Ale dobrze mówi po polsku, nie?
No dobrze mówię.
Ale tylko tego zamówienia, tylko nie.
A tylko tylko
Pan sosem.
Miks.
Bułka z cielęcinką.
Mhm.
A, baranina, bo ja coś źle przeczytałem.
Mikołaj to jest ciele jednak.
Ty jesteś cielaczek, taki mały nawet. Tak jest, siedem osiem.
Ile nam wyszło? To chyba jest jedno z lepszych cen, co?
No tak, no kurwa.
Jak mam pięćdziesiątkę jedną.
Ja chcę zobaczyć, jak on zje tą pięćdziesiątkę.
Jo.
Ja, ja w ogóle się boję, bo my dawno nie jedliśmy takich rzeczy, słuchajcie.
No.
Przywieźli ze sobą duży kawał mięsa i tak zaczęli tutaj.
Na ulicy. Jest najszybsza na wsi i nie chwaląc się, mogą powiedzieć z czystym sumieniem, że to jest najlepszy kebab w mieście.
Ten masz cztery przecinek sześć gwiazdencji, sto jedenaście ocen, to nie jest mało, nie?
No.
Jak na Google.
A dlaczego tutaj yy, wylądowaliśmy? Chcemy wypróbować nasz polski kebab. Jesteśmy przed podróżą do Berlina. I będziemy mieli takie porównanie.
No dobra,
Bo
O, dobry pomysł.
dobra.
pojutrze jedziemy do Berlina, nie? Kebab w bułce już jest.
U.
Co?
Patrzcie, to cztery minuty, cztery minuty.
Ale ej, dobra, ale zobaczcie to, jak to wygląda.
Ja tej Mikulon,
Ja pier... Weź
Kochani,
Mikulon.
talerz, Miki, weź talerz.
ten kebab wygląda najlepiej ze wszystkich, w jakich byliśmy na razie.
Nie możesz talerza.
Miki, ja ci proponuję, weź talerz.
cztery minuty dwadzieścia sekund, nie? No cztery minuty.
Mmm, ale dobre.
Tak, zawsze je przeterminowane, dzisiaj je świeże.
Dzisiaj jem bardzo świeże jako pierwszy. Mamy, słuchajcie, serfeta, oliwki, jalapeno, jest tu wszystko.
Ogórek jest normalnie.
Ja nawet o to nie prosiłem.
Jak on fajnie te testy robi.
Dobra, ale zaczynamy od mięsa.
Hej.
No, ale powiedz, co ty tam masz, bo widzę, że masz bardzo dużo.
Serfeta, cebula, pomidor, oliwki, jalapeno. Mięso jest najlepsze chyba ze wszystkich, w jakich byliśmy dotychczas. Zobacz, jaka pyszna buła.
Ma rację.
Jest potwierdzone, co?
Sześć minut. Słuchajcie.
Ło, kurczę! Wjeżdżał metr, jest półmetrowy!
Już jest. Półmetrowy chuj. Miki. Chcę w ogóle pierw spróbować, kochani, samego mięska bez sosu. Ja mam kurczoka.
No to idealnie.
I teraz uwaga.
Nie? No mówię ci.
Ja pieprzę, no.
Co? No, bo...
No, no, no kozak. No kozak.
No to nie... No.
Daj mu spróbować też.
To powiedz od razu, a nie, że...
No, no, no to gryź ty.
On...
Ja już mam gryźć tego?
Gryź. Albo nie, jeszcze suróweczka.
Jeszcze chwilę, no właśnie.
Frytkę spróbuj.
Mmm. Kurwa.
No suróweczka jest bardzo świeża, nie?
To pokaż fryteczkę. Wszystko chrupiące.
I pasuje mi, bo zobaczcie, przynajmniej połowa chrypek jest niezalana, czyli w, w pawsze miałem to tak zalane wszystko, nie?
A...
Bo frytki są nisko, rozumiesz?
Mhm, i są zamoczone, nie?
No właśnie.
Całe. A ty suche lubisz, tak? A porównajcie to z tym pierwszym kebabem, w którym byliśmy, w tym najgorszym w Poznaniu.
No. To śmieszne. Yy...
Pamiętacie go w ogóle?
Tamto? Kibel masakra. Teraz wezmę jeszcze ze sosami, bo wziąłem miks sosów, czyli ostry, jaki tam był?
Dobra. Czosnek.
Czosnek, ostry i coś tam jeszcze było, nie?
Mhm. Zawsze jest ostry czosnek i ketchup chyba w
No.
No dokładnie, teraz uwaga.
miksie, nie?
I love you.
Mamy to, mamy to.
Pyszne.
Tak?
Ciepłe, prawie że nawet gorące na dole.
No właśnie to chciałem... No właśnie, nie?
Zobacz, jaką tu mam temperaturę tej parzy, ale dlatego, że kurde, możesz go sobie długo konsumować, nie?
Tak. No petarda, nie?
To jestem codziennie tu kurwa na kebabie, nie?
Ja mam takie coś, może pokażę w całej okazałości. pięćdziesiąt centymetrów mięsa z bułą, z warzywami. E, mięsko mam baranina. Uwaga.
Pita chrupiąca, odpowiednio długo robiona.
Mhm.
Powiem wam, że ten miks sosów jest bardzo dobrze skomponowany. Nie jest ani za ostry, ani za taki... Jest super. Super wyrazisty.
Ile gram mięsa tu jest?
Na talerzu?
No, dwieście czterdzieści gram. No.
A w tym, a w tym?
A tutaj?
Mega? Tam jest chyba sto pięćdziesiąt gram.
A, sto pięćdziesiąt gramów. Słuchajcie, rzeczywiście w naszej karierze nie zjedliśmy jeszcze za dużo kebabów, ale to mięso, baranina w tym przypadku powala wszystkie wcześniejsze.
Naprawdę powala. No, ja też się raczej zgadzam.
Naprawdę jest przesmaczne.
dwadzieścia, dwadzieścia siedem złotych.
Gdzie my jesteśmy? Przypomnij mi nazwę tej wsi. Yy...
Mosina.
Mosina.
Mhm.
To jest miasteczko nawet chyba.
To jest miasteczko.
I słuchajcie, czekaliśmy od czterech do sześciu minut.
Pieczywo jest zrobione przekozak.
Ty cztery, ja sześć i rozmiar od razu po mnie sześć i pół.
No. Tak.
Bardzo dobre też frytki.
Pokaż.
Lekko osolone, spróbuj.
Widzieliście gdzieś?
Nie wiem, ja nie mam słów.
Bo, no.
Miki, naprawdę nie mogę powiedzieć, że jestem fanem fast foodów, bo nie raczej. Ale to jest czuć, że świeżo wszystko zrobione. A suróweczka, zobaczcie, nawet jest ten serek, jak on się nazywa, kozi?
To jest fetka taka.
Fetka.
Feta.
No. No.
Coś mi ta nazwa z młodzieńczych lat mówi.
Mikołaj, ale gdzie?
Producenci ostrych jakichś sosów najostrzejszych na świecie, odezwijcie się do mnie, bo ja muszę rozmiarowi zrobić katastrofę.
Zobaczcie, jeszcze chciałem wam pokazać, że to rzadko spotykane, że są różne rodzaje papryki. Ja tu na przykład mam zieloną, nie?
Aha.
To jest bogaty kebab na maksa, nie? Pod względem
Tak.
Tej rozmiara pięćdziesięciocentymetrowa pyta kosztowało dwadzieścia siedem złotych.
zawartości. No to są jakieś ceny mega dobre, nie?
Mój kebab na talerzu dwadzieścia siedem i Mikiego kebab gruby w półce dwadzieścia.
O!
Ale od razu mówię widzowie, ten ostry naprawdę ostry. Widzowie, ja tego nie zjem.
Ja też nie, ja pakuję, słuchajcie.
Tej. Nie do zjedzenia.
No jest za duże, nie?
To jest kurwa porcja dla dwóch.
A i pamiętajcie, za dwa i pół tysiąca łapek w górę lecimy na następny kebab. Albo burgerownię.
Nie było mnie chwilę, bo poszedłem ziomkom wypłacić pięć dyszek.
Zdrowie.
Yy.
Dziękuję bardzo.
I de facto teraz już dwadzieścia minut mam to, nie?
No.
Mhm.
I chcę sprawdzić, jak będzie smakował taki, wiecie, po dwudziestu minutach. No chyba nie mam pytań. Nie mam pytań.
Tak?
No to jest kozacki po prostu kebsik.
Dobry kebab.
A ja muszę tego kurczaka spróbować.
Robimy im notkę, nie? Słuchajcie, poczytajmy w ogóle, co ludzie sądzą na temat tego kebabu, bo to nie jest tak, że tylko my się zachwycamy.
No właśnie. Bo ja przeczytałem tylko historię.
Daria Sojda. Kebab rewelacyjny, chyba najlepszy, jaki jadłam.
Uuu.
Polecam kebab Rollo. Obsługa miła, lokal czysty. Mm. Jedyny minus to mała liczba stolików. No faktycznie, no ale no mały lokal, no to ile ma być tych stolików? Świeże warzywka, smaczne i soczyste mięso, zawsze wybieram baraninę. Szybka, miła obsługa o, oraz przystępne ceny. A nawet bardzo konkurencyjne względem innych lokali. No wszystko się zgadza.
No tak.
Najlepszy kebab w Mosinie, w Poznaniu, w Wielkopolskim, w Polsce, w Europie, na ziemi.
Wow.
Taki komentarz jest?
Kuś, ale dał Piotr Stawicki.
Ale trafiliśmy tej...
I zobacz, jak to blisko nieraz jesteś
No.
No.
chaty i nawet nie wiesz, że możesz się tak naśryć.
No.
Zamówiłem kebab w bułce mięso baranie i sos czosnkowy, a dostałem kebab w bułce mięso mieszane oraz sos czosnkowy i sos... No bo się po prostu kurwa pomyliło.
No to brzmi jak pomy pomylone
No nie,
Ja pieprz...
zamówienie.
Ja już tej cisnę tego zioma, nie?
ja myślę, że to nie, to jest... Albo nie słuchali go, albo nie, nie zrozumieli go, bo oni nie mówią po polsku, no.
Ale nie no... No mogli go też nie zrozumieć, tej... ale żeby od razu dać jedynkę, nie?
No.
I zaniżyć im notę, nie?
Bez hamuwa.
Przez to, że ktoś nie zrozumiał. Jesteś zwykłym chamem, człowieku, tyle ci powiem. I taka jest prawda, bo oceniamy jedzenie, a to, że się ktoś pomylił, inny sosik ci nalał, no kur... nie płacz jak jakieś małe dzicia, nie? No rozmiar tej.
No.
Trzeba prostować od razu, do pionu stawiać takich ludzi. Nie, bo nawet sobie nie zdają sprawy, Miki, taka jest prawda.
No.
Zobacz, oni tak naprawdę bardzo dzisiaj dużo ludzi patrzy, nawet nie czyta opinii, tylko ile jest, nie?
Tylko gwiazdeczki, no.
Mm. Na szczęście tu jest cztery przecinek sześć, nie? Ale teraz... I on powiedzmy zawyżył, zaniżył tak, żeby było tam cztery przecinek siedem może, nie? Rozumiesz? Więc niewiele.
No.
Ale teraz jak ktoś nie ma dużo ocen, załóżmy ma trzy oceny i nagle napisze taką jedynkę, no to będzie miał gość na samym starcie trzy gwiazdki na
No tak. To ta średnia spadnie, no.
No.
przykład, nie? No.
A tutaj naprawdę chłopa, chłopacy z serduchem robią robotę, uśmiechnięci.
Nie popieram ciebie, kurwa ziomuś, nie popieram ciebie. Nie popieram, nie popieram, nie lubię takich po prostu akcji, że gość sobie tak ocenił z dupy, że dostał sosik tej inny i tyle, nie? Sianko, najlepszy kebab jaki kurde jadłem. Pyszne. Mogę fotę z wami? Tak? Proszę państwa, mam nadzieję, że wam też smakowało.
Bo nam bardzo, było przepyszne.
Tak jest, było przepyszne. Naprawdę rozmiar aż się obślinił, bym powiedział.
Nie zjadłem, przyznam się, patrzcie. Pół tego kebaba mam ze sobą.
Tak, pół wziął ze sobą.
Nakarmię, mam nadzieję, że nakarmię nią całą rodzinę swoją.
Ale ty jesteś serio? A słuchajcie, a tak całkiem na serio. Zajebisty kebab, trafiliśmy tu przez przypadek. W ogóle mieliśmy w planach dzisiaj zupełnie coś innego nagrać. Skończyło się kebabem i tak jak pisało tam w jednym z komentarzy, najlepszy na wsi, najlepszy w Wielkopolsce, w, w okolicach Poznania, w kraju, w Europie, na świecie.
Tak. I najszybszy, i najszybszy.
No.
No.
I chłopaki naprawdę uśmiechnięte robią robotę.
Dobra, jeżeli znacie jakiś lepszy kebab, albo uważacie, że jest jeszcze lepszy niż ten w Mosinie, dajcie nam cynę.
Tak. Dajecie komentarz? I najlepszy komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, dostaje stówkę blikiem.
Uuuu!
Pamiętacie tą piosenkę Remik?
No.
Kto się boi deszczu, idzie do aresztu. Kto się boi burzy piaskowej, idzie do kałuży.
Nowa?
To jak? Dziecko potrafi tej.
Jak dziecko po... A tu mamy furę!
No.
Nagrywamy outro, tam jest.
Co?